Dobrze, zakańczam rząd już nowym kolorem. Tak, wkładam w oczko i robię, zaciągam oczkiem ścisłym, zamykającym, tak? Tutaj sobie wszystko ładnie zaciągam te dwie niteczki, tak? Potem mogę je zawiązać. Dobrze. I mogę je po prostu sobie wrobić. Ok. Pierwsze okrążenie będzie słupek w słupek, nic nie dodajemy, nic nie zmniejszamy, po prostu obrabiamy sobie jakby kolorem. I jaki ja mam patent na początek? Mianowicie taki, żeby nie było tutaj takiej dużej dziury, jak zrobi się tylko trzy oczka łańcuszka, po prostu robi się taka duża dziurka. A ja robię coś takiego, że wbijam się w słupek, przeciągam nitkę, tak? Mam dwa oczka, robię półsłupek i dwa oczka łańcuszka. I zobaczysz, jaki fajny efekt uzyskam. I robię teraz słupek w słupek, żeby sobie jakby przygotować pod słupki reliefowe, tak, żeby zacząć robić ściągacz. Wbijam się tu w takie serduszko i wtedy ładnie, równo wychodzą słupki. Jest słupek w słupek, dosłownie. Zobacz, jak to fajnie tu wygląda. Nie? Też tutaj tak robiłam. Wbijałam się w te serduszko takie ze słupkiem i jest równy rządek słupków, że nawet nie trzeba na dobrą sprawę liczyć, gdzie się wbić, tak? A więc do zobaczenia na zakończeniu rzędu. Dobrze, jestem na końcu już rzędu, zostały mi tylko trzy słupki i teraz pokażę Ci, co zadziało się, jak to będzie fajnie wyglądać. Tak, tu już mam ostatni słupek i teraz zakończenie, nastąpi zakończenie rzędu oczkiem ścisłym zamykającym. Zrobiłam tu półsłupek i dwa oczka łańcuszka. Jak widzisz, tu mam trzy oczka i po prostu wbijam się tu w tą łezkę. Raz, dwa, trzecie oczko, tak? Jeszcze raz. Jedno, drugie, trzecie. Wbijam się pod dwie nitki, tak? Tutaj są dwie niteczki, tak?
Wbijam się pod nie i robię oczko ścisłe zamykające. Tak, przez dwie pętelki. Zaciskam i zobacz, jaki fajny efekt uzyskałam. Nie widać, gdzie jest koniec i początek rzędu, bo to wygląda jak słupek. Zaczynamy robić słupki reliefowe przednie i tylne. Tak, a mianowicie one na schemacie wyglądają w ten sposób. Tak wygląda słupek reliefowy przedni, tak, a tak wygląda słupek reliefowy tylny. I teraz, jak to rozróżnić? A ja mam taki mały swój patent. A mianowicie, jak przedłużę sobie tą kreseczkę, to wyjdzie literka P i będzie jak przód. A jak przedłużę sobie tutaj kreseczkę, no to tak brzydko powiedziawszy, wyjdzie literka D, jak... I więc wiemy, że to jest już z tyłu. Także tak. Taki jest mój mały patent. Nie? Jak to, jak to się nie pogubić, który jest z przodu, który jest z tyłu. Tak? A więc jeszcze raz. Tutaj jest przód, a tutaj jest tył. Tak? Taki mój mały patent na rozróżnianie e, tych mm, reliefów. Ok. Teraz pokażę Ci, jak ładnie zacząć, żeby nie było widać różnicy w początku czy w końcu rzędu. Mianowicie, jak tutaj zakończyliśmy rząd, wbijam się pod, robię relief przedni, więc słupek leży na szydełku z góry, tak? Zabieram nitkę roboczą, żeby mieć dwie pętelki na szydełku, przeciągam nitkę, tak? I robię dwa oczka łańcuszka. I to jest mój patent na początek rzędu. Potem Ci pokażę, jak go wbijam sobie marker, potem Ci pokażę, jak to ładnie zakończyć, tak? To jest mój relief przedni. Teraz będzie relief tylny, czyli tylny, czyli wbijam się od tyłu słupka, tak? To jest relief tylny, to jest słupek. Mam trzy nitki, przez dwie i przez dwie, tak? Teraz będzie relief z przodu, czyli mam słupek na szydełku, tak? To będzie przód. To jest tutorial dla tych, którzy mają problem z rozróżnianiem reliefów. Też, też z początku miałam problem, więc ok. I teraz robimy tylny. Nabieram nitkę i jest od tyłu, tak? Wbijam się od tyłu szydełka, Od tyłu, przepraszam, słupka, tak? I jak patrzę się na szydełko, to relief jest z tyłu. Przeciągam nitkę roboczą przez dwa i przez dwa. I tak jadę na zmianę, tak robię ściągacz i tak jedziemy na zmianę. Jeden przedni, tak? I jeden tylni. Bardzo proszę. Tak robimy ściągacz na szydełku. To jest jeden ze sposobów na ściągacz. Będzie bardzo fajny efekt. Dobra. Ok, jeszcze poćwiczymy. Dobrze. Tylni, tylni, tak? Przedni, bo jest z przodu. Jest na szydełku. Tylni, tak? Bo ja nie widzę, nie, jak patrzę na szydełko, to nie widzę tego słupka, tak? To jest tylni, to jest przedni, bo szydełko mam, bo słupek mam na szydełku, bo go widzę. Nie jest proste czasami, jak się tak jest na początku nauki, tak? I mamy przód, ok, i tył. Dobra, to widzimy się na końcu rzędu, tylko pilnuj, żeby robić jeden przedni, jeden tylny, tak? Ja czasami jak się zapędzę, to same tylne potrafię zrobić. Ok, to widzimy się na końcu rzędu i pokażę Ci, jak go ładnie zakończyć i co fajne, jak to fajnie wyjdzie. Dobrze, a więc jestem już na końcu rzędu. Pokażę Ci, jak zakończam taki, jak zakończyć ładnie taki rządek z reliefami. W związku z tym, że to jest mój ściągacz do rękawa i chciałabym uzyskać taki sam efekt, jak jest tu, a więc takiego trójkącika, yy, potrzebuję zrobić na ostatnim okrążeniu przynajmniej trzy reliefy z przodu, tak? Ok, to tutaj mam przód, to tu jeszcze zrobię tył i teraz zrobię dwa przednie, bo chcę taki efekt uzyskać podobny, co mam na tamtym rękawie. Ok. Tak, tak. Zamykam rządek. Tak, tu będzie teraz ciężko. Ha, gdzie ja mam początek rzędu? A no mianowicie mam tutaj.
Tak, tu jest ten przedni relief, dwa oczka łańcuszka. Zam oczkiem zamykającym ścisłym dostaje się raz, dwa, tu w trzecie oczko i zamykam okrążenie. Tak? Mam. Wyjdą blisko siebie, ale ja chcę uzyskać taki efekt. Ja chcę taki efekt uzyskać, żeby to było blisko siebie. Tak? I tadam! Prosty sposób nauczyć się przednich i tylnych reliefów. Ściągacz wygląda, ukończony wygląda tak.